To jest zegar. Co ze mną? To jest zegar.
Zwolnij, bo tam masz parowóz przed sobą, wiesz?
O, to taki warsztat.
Tu masz parowóz przed sobą, wiesz?
Śrubokręt.
Oj, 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 awaria.
I się cisza zrobiła.
Witam was, widzowie, już w trzeciej części z Kolei na ciekawostek na tym kanale. Myśleliście, że co? Znowu mnie wywiało na dwa miesiące? Nic bardziej mylnego. Wywiało mnie tylko na miesiąc. Ale najważniejsze, że wracam z kolejnym filmem, który rozwali wam mózgi. No może z tymi mózgami przesadziłem. Pamiętajcie, jeśli film wam się spodoba, kliknijcie łapkę w górę i subskrypcję, będzie mi bardzo miło. No a ja bez zbędnego gadania, że będą częściej filmy, bo wiadomo, jak to się skończy. Zapraszam was już do odcinka. Parowóz, który widzicie na ekranie, to a właściwie B R pięćdziesiąt pięć. Nie żaden taneczny hit z TikToka, tylko potężny parowóz z początku dwudziestego wieku. I to nie byle jaki parowóz, więc jak zawsze polecam zostać do końca.
Do góry się patrz, tata.
Lokomotywa B R pięćdziesiąt pięć, oficjalnie nazywana pięć pięć, to jedna z najbardziej rozpoznawalnych maszyn parowych Niemiec.
Baureihe.
Ale zanim nazwano ją B R pięćdziesiąt pięć, była nazywana jako pruska G osiem kropka jeden. I to właśnie ta nazwa otwiera jej historię. Parowóz G osiem kropka jeden powstał w tysiąc dziewięćset trzynastym roku w Prusach. Zbudowano ponad pięć tysięcy egzemplarzy, co czyni ją jedną z najliczniejszych produkowanych lokomotyw parowych w historii Europy. Już wkrótce parowóz stał się żołnierzem.
What? Bro, what are you talking about, man?
Oczywiście żartuję. Bardziej chodziło mi o to, że transportowała amunicję, żołnierzy i zaopatrzenie. Jeździła na front zachodni i wschodni, aż do dzisiejszej Polski i Ukrainy. Ale jeśli myśleliście, że to koniec wojen na ten odcinek, to byliście w błędzie. W czasie drugiej wojny światowej niemiecka kolej była wykorzystywana do różnych celów, od transportu żołnierzy, przez sprzęt wojenny, aż po tragiczne transporty do obozów zagłady. Nie ma jednak dowodów historycznych na to, że lokomotywa B R pięćdziesiąt pięć była bezpośrednio wykorzystywana w transportach ludności cywilnej do obozów. Ale to mroczny rozdział z historii kolei, o którym warto pamiętać z szacunkiem. Po wojnie B R pięćdziesiąt pięć została w Polsce. P K P przejęły porzucone egzemplarze i używały ich jako T P cztery na liniach towarowych, szczególnie na Dolnym Śląsku, Lubelszczyźnie i Świętokrzyskim. Była używana aż do lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, często w kopalniach, cegielniach, a nawet przy odbudowie zniszczonych miast. Jak już powiedzieliśmy całą historię B R pięćdziesiąt pięć, kolejna ciekawostki.
Wyjechać w drugą stronę teraz, wiesz?
Zastanawiasz się teraz, dlaczego akurat tutaj zatrzymałem to nagranie. Oczywiście żadna z tych odpowiedzi nie była poprawna. Ale mimo wszystko wagon, który widzicie na ekranie, to nie byle co. I warto na chwilę, na chwilę, nie na chwileczkę zwrócić na nią uwagę.
Ej, czy tylko młyn ma taki złoty?
Wagony B H P były piętrowe.
Oh my god! Wow!
Zawsze jeździły w parach lub w dłuższych składach, nigdy samotnie. Mają swój klimat, bo dla wielu osób są symbolem codziennych podróży. Do szkoły, do pracy albo na działkę. Choć może nie oferowały luksusu, to miały duszę i charakter, którego dziś można szukać w nowoczesnych składach. Litera B oznacza, że to po prostu wagon osobowy. H od niemieckiego hoch, czyli wysoki. Chodzi o to, że wagon jest piętrowy. A P mówi nam, że mógł jeździć w składach pociągów pospiesznych. Czyli prosto mówiąc, B H P to piętrowy wagon osobowy, który nadawał się nie tylko do powolnych, ale też trochę szybszych pociągów. Na wagonach widniał charakterystyczny napis Polskie Koleje Państwowe. Symbol tamtych czasów. Wtedy to było zupełnie normalne. Dziś taki detal robi robotę, szczególnie dla fanów retro kolei. Dobrze, w takim razie jak już opowiedzieliśmy sobie wszystko o wagonie, przejdźmy do ciekawostek samego parowozu. B R pięćdziesiąt pięć była tak trwała, że w niektórych krajach używano jej aż do lat osiemdziesiątych. Niektóre egzemplarze B R pięćdziesiąt pięć trafiły aż do Turcji, czyli przebyły ponad dwa tysiące kilometrów od miejsca produkcji. W Polsce służyły jako T P cztery, jedna z najbardziej rozpoznawalnych lokomotyw parowych w P K P. Dziś B R pięćdziesiąt pięć to już emerytka, ale można ją podziwiać w Jaworznie, Śląskiej, w Olsztynie czy Chabówce? Dla mnie to nie tylko maszyna. To żywa historia z ogniem, parą i hukiem na stalowych szynach.
Zderzymy w siebie.
Oj, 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 oj.
Uważ? Nie wiem.
No w siebie zderzymy.
Batmobil.
Ale to
Tararara.
Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i daj znać w komentarzu, czy chcesz więcej opowieści o parowozach. A teraz kolej na kolejny odcinek.